Siema, jestem łowcą klockowych okazji i bardzo dużą część z nich trafiam na Allegro Lokalnie bądź na O L X, a że w internecie roi się od oszustów, to zawsze gdy kupujemy nie z dużego sklepu, a od prywatnego sprzedawcy mm, jakiś towar wysyłkowo, to radzę Wam nakręcić sobie filmik z odpakowywania paczki, tak aby mieć jakiś dowód w sprawie, gdybyśmy ewentualnie trafili na oszusta i chcieli skorzystać z jakiejś ochrony kupującego. E, Wiecie co, ja tym razem zamówiłem sobie zestaw Lego, to jest Landspeeder U C S, ale był on w bardzo, bardzo atrakcyjnej cenie, więc postanowiłem taki film nagrać, żeby sprawdzić, czy na pewno w paczce przyjdzie to, e, co zamówiłem. Sprawdzam tutaj jeszcze, czy plomby są, bo zestaw miał być fabrycznie nowy i tak są. Ja jeszcze pokuszę się o sprawdzenie zawartości, ponieważ i tak mam zamiar zaraz ten zestaw zbudować. No i co? E, Klocki są, ludziki są z tego zestawu, więc wszystko